Akcja.
Cześć, jestem Iza, a to są wszystkie książki, które czytałam w 2020 roku. Przeczytałam około 27 książek i wydaje mi się, że to jest wystarczająco, żeby polecić Wam te, które były najlepsze. Zaczynamy od zwycięzcy całego tego roku. Książka, która absolutnie skradła moje serce. Zafon, Cień wiatru. Słuchajcie, to jest książka, która w ogóle jest bardzo popularna, więc jeśli jeszcze o niej nie słyszeliście, to absolutnie musicie ją przeczytać. To jest realizm magiczny i ta książka jest tak niesamowita, to jest tak, jakbyście czytając pili gorącą herbatę, jakby padał w tle deszcz, jakbyście wąchali książkę albo taką starą bibliotekę. Takie vibe'y właśnie miałam, czytając tą książkę. Jest absolutnie fenomenalna, tajemnicza, z twistem. Bardzo przywiązałam się do bohaterów. To jest naprawdę dzieło sztuki. Najlepsza książka, którą czytałam z czyjegoś polecenia. Poeta, Strażnik i Więzień. Jest to książka, którą czytałam w czytadle, czyli takim wyzwaniu, które robimy od czasu do czasu na moim Instagramie i wtedy w jeden dzień czytamy jedną książkę, a tą książkę poleciła mi, a właściwie nie mi, tylko całemu YouTube'owi, Zuza z Zaksiążkowane i było to naprawdę świetne polecenie. Jest to jedna z lepszych książek, które czytałam w tym roku. Książka mówi o więzieniu, o wolności, o sztuce, o przyjaźni. To jest naprawdę piękna książka, kawał dobrej literatury i naprawdę z całego serca Wam ją polecam. Teraz książka, która do czegoś mnie zmotywowała. I jest to Esencjalista. Ta książka zmotywowała mnie do wielu rzeczy. Myślę, że ogólnie zainspirowała mnie bardzo, ale zmotywowała mnie do nauki, zmotywowała mnie do biznesu, do tworzenia w internecie. To jest bardzo dobra pozycja. Esencjalista to jest książka o minimalizmie, tak właściwie, a mówiąc dokładniej o esencjalizmie. Ale to jest bardzo podobna koncepcja do minimalizmu właśnie. I ja w ogóle chciałabym być minimalistką. Jest mi jeszcze bardzo daleko, jestem strasznie daleko od minimalizmu, ale myślę, że powoli, kroczkami, kroczkami tam się zbliżam. I ta książka naprawdę jest bardzo wartościowa, jest trochę przydługa tylko. To jest trochę smutne, że w esencjaliście nie znajdziecie samej esencji i jednak moim zdaniem mogłaby być tak o połowę krótsza i te wszystkie idee mogłyby być po prostu nam szybciej przedstawione, ale książka sama w sobie jest bardzo wartościowa. Fajny bardzo fragment o tym, żebyśmy łączyli naukę z czymś zabawnym, żebyśmy łączyli pracę z zabawą. Na przykład postawili sobie, nie wiem, figurkę Lego na biurku w pracy, żeby kojarzyć właśnie pracę i naukę z czymś przyjemnym, ale ta książka jest pełna takich idei. Nie odkrywa jakiejś Ameryki, nie mówi o wielu nowych rzeczach, ale jest faktycznie czymś świeżym i jest fajnie napisana, bo jest bardzo obrazowo napisana. Polecam.
<laughs> Kolejna pozycja to książka, o której nie mogę nie wspomnieć, bo moje ego by na tym strasznie ucierpiało. Jest to książka, z którą spędziłam w tym roku najwięcej czasu. Jest to Wojciszke Psychologia społeczna. Słuchajcie, ja studiuję psychologię i w tym roku musiałam się wyryć tej książki na pamięć. Co prawda nie przeczytałam całej, ale zamierzam ją na pewno doczytać w wakacje. I z każdego rozdziału po kolei, tydzień w tydzień miałam wejściówkę. Więc siedziałam godzinami i ryłam ten podręcznik. Ale dlaczego o tym tutaj mówię w zestawieniu najfajniejszych, najlepszych książek tego roku? Bo mimo to, że <laughs> wiążą się z nią mieszane emocje, to jednak jest to świetna pozycja, jeśli chodzi o psychologię społeczną. Książka jest świetnie napisana, książka jest miejscami bardzo głęboka, ale również pełna inspiracji, bo czasami nawet wypisywałam sobie z niej cytaty, które były po prostu inspirujące, a jest to podręcznik akademicki. Więc z całego serca polecam Wam, szczególnie jeśli interesujecie się psychologią. Najlepsze opowiadanie. Szczerze mówiąc, nie czytam wielu opowiadań, ale właśnie w tym miesiącu, w grudniu, pod koniec roku, wpadła mi w ręce książka Jadowskiej Malina, o czekajcie, Cud, miód, malina. <laughs> I słuchajcie, te opowiadania były po prostu przyjemne. Nie była to najlepsza książka, jaką czytałam, ale świetnie się przy niej bawiłam. I wiecie, ja czytałam ją trochę z takim przymrużeniem oka, bo to jest właśnie znowu takie klimaty magiczne tutaj mamy trochę, ale osadzone w nowoczesności i ja trochę jestem sceptyczna, jeśli chodzi o takie połączenie, ale właśnie przymrużyłam trochę na to oko i świetnie się bawiłam z panią Jadowską i myślę, że to są właśnie takie, wiecie, opowiadania na taki luźniejszy wieczór z herbatą, kiedy chcecie po prostu odpocząć i przeczytać coś fajnego, ale niezbyt angażującego i niezbyt trudnego i głębokiego. Ale świetna zabawa, naprawdę. Okej. Teraz pojadę trochę z, jak to się mówi, z prywatą? Tak. Pojedziemy teraz trochę z prywatą. Najlepszy wiersz, jaki czytałam w tym roku. I tutaj muszę przywołać mojego kolegę Mateusza, który pisze wiersze. I właśnie w tym roku pierwszy raz czytałam jego wiersze i jestem absolutną fanką. On niestety nie zgodził się na udostępnianie jego wierszy, więc musicie mi wierzyć na słowo. Jedziemy dalej. Książka, która sprawiła mi najwięcej przyjemności. Jest to Cyrk Nocy. I ta książka to jest znowu realizm magiczny. Tu możemy wyczuć, że mam coś do realizmu magicznego. Faktycznie uwielbiam takie klimaty. I ta książka jest po prostu magiczna. Z tej książki bije taka magia, ciepło, właśnie klimat cyrku, jakiś wątek miłości, ale to wszystko nie jest przesadzone i naprawdę czyta się to, wchodzi się w ten magiczny, świetnie wykreowany świat. I naprawdę jest to książka jedna z moich ulubionych tego roku. Naprawdę uwielbiam. Jeśli czytaliście, to chyba moim ulubionym rozdziałem jest opis tych słojów, w których są zamknięte, no nie będę mówić co, ale Słuchajcie, ta książka jest po prostu magiczna i świetnie się przy niej bawiłam i sprawiła mi ogrom przyjemności. Książka, którą przeczytałam po angielsku. Słuchajcie, ja w ogóle uczę angielskiego, lubię angielski, ale nie lubię czytać po angielsku. W sensie wolę po prostu czytać po polsku. Uwielbiam oglądać seriale i filmy po angielsku. Natomiast czytanie idzie mi trochę opornie, zdecydowanie lepiej się bawię po prostu przy książkach po polsku. I w tym roku przeczytałam <laughs> jedną książkę po angielsku, właściwie jedną i pół, bo zaczęłam czytać też tą, ale przeczytałam tak mało, że w ogóle będę ją doczytywać w przyszłym roku, więc o niej zaraz. A przeczytałam Harry'ego Pottera, Harry Potter and the Sorcerer's Stone i świetnie się bawiłam. Nigdy nie czytałam żadnego Harry'ego Pottera, a jestem fanką filmów. I wiecie, no to było taki luźny read po prostu dla czystej przyjemności. Fajnie się bawiłam, chciałam trochę wejść właśnie w to czytanie po angielsku i na przyszły rok zaplanowałam już kilka książek po angielsku. Książka, która najwięcej mnie nauczyła. Oliver Sacks, Halucynacje. Ja jestem ogromną fanką Olivera Sacksa. To jest neurolog, ale również humanista, bo on świetnie pisze, uwielbiam jego pióro. Czytałam jeszcze dwie jego książki w tym roku. Mężczyznę, który pomylił swoją żonę z kapeluszem i Antropologa na Marsie i wszystkie z całego serca Wam polecam. Halucynacje to również była świetna pozycja. Dowiedziałam się w niej tego, że halucynacje wcale nie muszą dotyczyć osób tylko ze schizofrenią, ale również osób zdrowych, na przykład osób niewidomych. Takie osoby, które mają halucynacje, są niewidome, mają tak zwany zespół Charlesa Bonneta. Osób, które doświadczają migren, które mają padaczkę, czy osób totalnie, zupełnie zdrowych, które na przykład doświadczają po prostu deficytu zmysłowego, czy na przykład zasłonią sobie oczy na 10 dni i też okazuje się, że doświadczają halucynacji. Ta książka, nie chcę Was już tutaj przynudzać psychologią, ta książka jest świetnie napisana i jest pełna niesamowitości i prawdziwych ludzkich historii, które są tak ciekawe i wciągające, że to jest książka, którą absolutnie moim zdaniem powinien przeczytać każdy. Kolejna pozycja to książka, która coś zmieniła w moim życiu. I tutaj muszę powiedzieć Wam o dwóch książkach, które czytałam, bo nie byłam w stanie wybrać jednej. I jest to Jak zostać mnichem, chciałam przeczytać. <laughs> Zacznij myśleć jak mnich Jay Shetty i Dale Carnegie, Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Obie te pozycje są trochę poradnikami, ale nie do końca. Ja w ogóle już Wam kiedyś mówiłam, że ja nie cierpię poradników, a te książki absolutnie są fenomenalne. Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, to jest książka o komunikacji, o efektywnej komunikacji. Ja w tym roku na studiach miałam Bardzo dużo informacji o tym, jak efektywnie i sprawnie się komunikować. I ta książka właśnie o tym mówi. Nie jest to poradnik, jak zdobyć przyjaciół, ale zdecydowanie są tutaj takie prawdy o naturze ludzkiej i są tutaj rady, które pozwolą Wam łatwiej się komunikować, usprawnią, poprawią jakość Waszych rozmów. I naprawdę uważam, że jest to pozycja, po którą warto sięgnąć, ponieważ jest bardzo krótka i treściwa. Jest tylko napisana w 1930 roku, więc trzeba przymknąć oko na przykłady, które omawiają, wiecie, kopy siana, stodoły, myszy latające po domu. To jest trochę takie, wiecie, irytujące miejscami, ale poza tym jest to świetna książka, która na pewno zmieniła dużo w moim życiu. I kolejna książka, której jeszcze nie doczytałam, ale już wiem, że jest świetna i bardzo ją polecam. Zacznij myśleć jak mnich. To jest właśnie książka, która dotyka takiej istoty bycia człowiekiem. Właśnie Jay Shetty mówi tutaj o strachu, o tożsamości. Naprawdę ta książka to jest taki trochę kurs życia. Można tak powiedzieć. Może trochę teraz, wiecie, przesadzam i przekoloryzowuję, tak? Ale zdecydowanie jest to książka godna polecenia dla wszystkich osób, które chcą po prostu spędzić kilka dobrych godzin na samorozwoju i rozwijania swojego wewnętrznego ja, na introspekcji i którzy może chcą poprawić jakość swojego życia i relacji z samym sobą. Bardzo polecam. Ostatnia na dzisiaj książka, najlepsza książka tego roku, która była oparta na faktach. Niewiarygodna, prawdziwa historia gwałtu. Słuchajcie, to jest książka w ogóle, której opowiadam Wam trochę w podsumowaniu grudnia chyba, albo listopada, więc jeżeli chcecie więcej usłyszeć o niej, to tam mówię, co o niej sądzę i o tej całej historii, ale ogólnie jest to historia seryjnego gwałciciela, który skrzywdził bardzo wiele kobiet i ta książka jest pisana z perspektywy ofiar. I naprawdę ta książka w bardzo dobry sposób obrazuje kulturę gwałtu, w której teraz żyjemy i to, że ofiary gwałtu często są oskarżane o to, że zostały zgwałcone. Mówimy, że to jest przecież jej wina, przecież ona miała za krótką spódnicę, przecież piła alkohol, przecież wyszła na dwór jak było ciemno, po 15 w zimę. Więc bardzo dużo ta książka wniosła w moje życie, otworzyła mi oczy właśnie na świat, w którym żyjemy i po prostu to jest książka godna polecenia i myślę, że fajnie byłoby ją po prostu przeczytać. To wszystkie książki, które chciałam Wam polecić. Możecie napisać mi w komentarzach te, które były dla Was najlepsze w tym roku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie.